Siemaneczko, z tej strony Kacper dwa dwa siedem i w dzisiejszym filmie to jest ostatni film na dzisiaj, na ten kanał, znaczy ostatni. Wrócę do was po długiej przerwie, bo będę musiał dużo zrobić z kanałem i tak dalej, więc to jest ostatni film, który nagrywam przed jeszcze przerwą. I subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę i w tym filmie zagramy dwie rundy w Bedwars, żeby przypomnieć sobie te czasy, które graliśmy na starym koncie, które zostało nas zbanowane. Nie wiem, czy pamiętacie to stare konto, ale ja będę miał przerwę na tym koncie i zagramy sobie dwie rundy w Bedwars, żeby sobie przypomnieć te stare czasy i no i co mogę wam więcej powiedzieć? Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, no i oglądajcie film do końca. Nigdy do połowy. Myślałem, że mi rozwali łóżko. Kurde, jak się cisną. Aha, nie mam łóżka. Fajnie. To to fajnie, że łóżka, że już łóżka nie mam. Spoczko. Spoczko, że już łóżka nie mam. Dobra, przeżyłem. Nice. Nie ma opcji. Bloki się kończą. Kurwa, nie trafiłem. O, spadłem. Dobra, znaczy zrzucimy. Dobra. Gramy jeszcze jedną rundkę. Gramy jeszcze jedną rundkę, widzowie, i kończymy, bo nie ma co. Kończymy ten film.
Bo trzeba, będę musiał mieć długą przerwę. Wiem, że dopiero wróciłem z przerwy, że nagrałem odcinek, do, że wróciłem z przerwy i że zacząłem nagrywać na kanał, ale potrzebuję tej przerwy kolejnej, bo za dużo filmów tak nie mogę wrzucać i no. Jest szkoła, trzeba się uczyć do szkoły i no, widzowie, i za dużo filmów nie może być. Też inne sprawy, więc, więc no, więc po prostu nie może być tak dużo filmów. Zawsze były film, miały być filmy codziennie o siedemnastej, o osiemnastej, ale niestety nie będzie tych filmów, bo będzie przerwa, więc subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę i no i wyczekujcie, aż wrócę z przerwy. No i przegrywam znowu. Fajnie, że już łóżka nie mam znowu. Fajnie, że już e, łóżka nie mam znowu. No. Fajnie. No i widzowie, nie widać mnie. Tylko pójdziemy. Pójdziemy na spawna. O. No i to było na tyle w tym filmie. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę i widzimy się za dwa miesiące albo, albo krócej. Zależy, kiedy będę wrócę z przerwy, więc siema, elo.